Jak byłem młody, to czytałem wszystko, bo ja chodziłem do pewnej lwowskiej wypożyczalni i brałem książki tak jak stały na półkach.
Mi się nie podobało to, że
Dla mnie komputer jest bardzo wygodny.
W którymś momencie do tych...
Nie umiem tego powiedzieć. Jestem
Pewna metafora.
Pszenica wuja Meira.
To jest książka autobiograficzna, tam wszystko.
Trochę cegły jako materii.
W handlu niewolników.
Jedyne, co by mnie upoważniło.
Tak jak wojaczek grał.
Czytelnik dzisiejszy już nie jest czytelnikiem.
To w rejsie to.
Nie piszę epilogu, bo traktuję te rzeczy jako zamknięte całości i tak jak nie można sobie wyobrazić, żeby ktoś dopisywał epilog do Braci Karamazow, czy jakby ktoś dopisywał epilog do Pustelni Parmeńskiej. To są zamknięte rzeczy i już ciąg dalszy to już jest inna historia jak gdyby. A to co ja pisałem w Cesarzu czy w Szachinszachu, to była pewna struktura zamknięta, wypełniona i już trzeba pisać zupełnie inne książki po prostu. A to już ja się tym nie zajmowałem, bo ja zwykle nie jeździłem nigdy potem do kraju, w którym raz już byłem i już jakieś inne tematy mnie pociągały i interesowały i w związku z tym pisałem już następne książki, które już były na inny temat. To nie są książki naukowe, to nie są przewodniki turystyczne. Te rzeczy mnie po prostu nie interesują. Mnie interesuje taka wizja, taki obraz świata, jaki mnie się wydaje, on istnieje, ale obraz świata bliższy oglądowi refleksji, bliższy antropologii, bliższy takiemu spojrzeniu literackiemu. A to nie są przewodniki turystyczne, ja się tym nie interesuję po prostu. Przewodniki turystyczne kupuję, jeżeli jest coś, chce się z nich czegoś dowiedzieć, ale z moich książek nie dowie się pan tego, bo to po prostu nie jest moim zainteresowaniem. Świata nie da się właściwie w pełni opisać. Ogólny stan takiego zrozumienia swoich granic, swoich możliwości, które są no, niewielkie. No, to trzeba pamiętać, że bo wobec bogactwa świata takiego, jaki on istnieje, z którym w ogóle Jesteśmy tylko w niewielkim stopniu zdolni to opisać i jeżeli nam się uda w jakimś stopniu to opisać, to już jest dużo. Ale trzeba mieć przekonanie, pokorne przekonanie, że są bardzo duże granice tego pisania, opisywania. To jest zawód bardzo trudny i który trzeba traktować. Najważniejszą rzeczą jest, żeby traktować go serio. Że to jest zawód wymagający dużego poświęcenia i dużej pracowitości, dużej pracy nad sobą. To jest trudny zawód, jeżeli go się chce dobrze wykonywać. I że w związku z tym trzeba mieć poczucie tego, no, że to jest taki zawód, którego się nie można nauczyć raz na całe życie, że to jest taki zawód, w którym samemu się trzeba cały czas uczyć, ponieważ ludzie się zmieniają i sytuacje się zmieniają i świat, który nas otacza, się zmienia. I trzeba tą naszą wiedzę ciągle odnawiać i ciągle uzupełniać i ciągle wzbogacać. Moim tematem jest trzeci świat. I ja się zajmuję trzecim światem, zajmowałem się całe życie i dalej się zajmuję. To po prostu to jest zawód, który wymaga specjalizacji. Ja się specjalizowałem w problemach trzeciego świata, studiowałem te problemy, dalej studiuję i dalej o tym piszę. Mnie nie interesują kraje jako takie, tylko mnie interesują sytuacje, mnie interesują problemy. A te problemy czy sytuacje nie muszą koniecznie być w Etiopii, one są na całym świecie i w zależności od tego, gdzie one się dzieją, tam o nich piszę. Rosja to był mój temat dzieciństwa, dlatego że ja pochodzę z Kresów, z Polesia i to był w związku z tym jakiś dług spłacony własnej przeszłości, własnemu dzieciństwu, a równocześnie Rosja też była problemem kolonialnym, czyli problemem właściwie dekolonizacji, bo to było ostatnie mocarstwo kolonialne, które zniknęło z naszej planety. I ja opisywałem ten proces znikania tego ostatniego mocarstwa kolonialnego.